Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Ania Tworzy. Dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją ostatniego w tym roku kitu na warsztaty online. Kit numer 12. Sama nie mogę w to uwierzyć, że w ciągu ostatniego roku powstało aż 12 warsztatów online. Ten jest 12, ostatni w tym roku. Kolejny zostanie ogłoszony dopiero w styczniu 2022, więc jeżeli jeszcze nie macie planów na zimowe wieczory, to możecie już je mieć i tworzyć razem ze mną ten oto album. Kit numer 12, pomocne skrzaty, zimowy album pop-up z kolekcji Christmas Spirit od ZoJu Design. Na początku chciałabym podziękować każdemu z Was, który chociaż raz zdecydował się na moje warsztaty online. Jest mi ogromnie miło, bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu, że obdarzacie mnie zaufaniem i tworzycie albumy razem ze mną. Widzę Wasze piękne prace, które zamieszczacie na swoich social mediach, które wysyłacie do mnie prywatnie i jestem z Was ogromnie dumna, bo Wasze albumy są po prostu najlepsze na świecie. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam ostatni album, jaki przygotowałam na ten rok, a w przyszłym roku czeka nas jeszcze więcej warsztatów, bo planów mam po prostu mnóstwo, ale nie uprzedzajmy faktów i może zacznijmy od prezentacji albumu, który chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Album, tak jak widzicie, powstał z kolekcji Christmas Spirit od ZoJu Design i może się wydawać, że jest to mniejszej wielkości album, bo jest to 16,5 na 16,5, czyli na zdjęcia 9 na 13 cm, ale on tych zdjęć zmieści spokojnie nawet 70 sztuk. Jest takim prawdziwym, świątecznym grubaskiem. Album nie jest typowo albumem świątecznym. Jeżeli z jakichś powodów nie obchodzicie świąt Bożego Narodzenia, ten album również się dla Was jak najbardziej sprawdzi. Bardziej starałam się, aby to był album taki zimowy. No ale popatrzcie na to cudowne płótno, które już tutaj się pokazuje. Jest to dokładnie okleina typu flok, nazywa się Kłaczek. Jest w przepięknym, czerwonym kolorze. Ja wiedziałam, że muszę wykorzystać właśnie to konkretne płótno do tej kolekcji, bo pasuje tutaj po prostu idealnie. Oczywiście o samym albumie, warsztatach, zapisach i szczegółach opowiem Wam na końcu filmu, ale najważniejsza rzecz to chyba prezentacja naszego ostatniego w tym roku albumu. To co? Zacznijmy sobie może od okładki. Pomocne skrzaty. Mamy oczywiście tekturkę z kreatywnej pracowni z przepięknym skrzatem, kompozycję z elementów do wycięcia z kolekcji, jak również sizal. Płótno, o którym wspominałam, czyli ten nasz piękny kłaczek. On jest na żywo jeszcze ładniejszy. Gwarantuję Wam, że to jest najbardziej świąteczna czerwień, jaką w życiu widziałam. Jest przepiękna, przemiła w dotyku.
Mamy też podwójne wiązanie na rypsową wstążeczkę, bardzo eleganckie i jest to połączenie kremowego koloru z czerwienią, z takim pięknym odcieniem czerwonego, który idealnie komponuje się z naszym płótnem. Album jest przeznaczony dla każdego. To od razu chciałabym zaznaczyć, jeśli jeszcze nigdy nie tworzyliście albumu, poradzicie sobie. Jeśli jesteście bardziej zaawansowani, myślę, że znajdziecie tutaj kilka fajnych rozwiązań do Waszych prac. To co? Zaczynamy oglądanie. Już na początek widać tutaj połączenie papieru kraftowego z tym pięknym złotym kolorem. Jest to oczywiście arkusz lustrzany, który będzie się pokazywał tutaj w naszym albumie. Hu, hu, ha. Otwieramy sobie tutaj na sznureczek i mamy tu ogromną ilość klapek. W jedną stronę, w drugą stronę. Otwieramy sobie klapki na zdjęcia 9 na 13. Tutaj mamy kolejne miejsce na zdjęcia. I już na samym początku mamy oczywiście wykorzystaną stronę okładkową. Jak zwykle w moim albumie strona okładkowa <laughs> jest wykorzystana i zagospodarowana na przeznaczenie zdjęć. Wiązanie na sznureczek woskowany. Wszystkie te elementy w Waszych kitach warsztatowych się znajdują. Ważna sprawa, nie potrzebujecie żadnej nitownicy, wystarczy dziurkacz biurowy. Jeżeli nie macie nitownicy, nie martwcie się, najzwyklejszy dziurkacz biurowy tutaj się sprawdzi. Piękny czas i mamy uroczego gnoma tutaj, skrzata można powiedzieć, <laughs> na tym otwieraniu typu gatefold. Otwieramy sobie w tą stronę, miejsce na zdjęcie 9 na 13, otwieramy sobie w tą stronę, kolejne miejsce na zdjęcie, kolejne miejsce na zdjęcie. Całość się nam jeszcze dodatkowo tutaj otwiera w ten sposób i pokazuje się nam dolna kieszeń, a w kieszeni kolejne maty na zdjęcia z możliwością wgospodarowania tutaj zdjęć 9 na 13. Można kleić jednostronnie, dwustronnie, można robić zapiski, no co kto woli. Stempel Agateria Craft można zakupić sobie w tym kicie albumowym w cenie 13 zł, specjalnie dla warsztatowiczów. One normalnie regularnie kosztują 15 zł w sklepie Agaterii. U mnie z warsztatem możecie je mieć w cenie 13 zł. Zamykamy sobie tutaj w ten sposób. Pierwsza strona gotowa. Lecimy dalej. I na kolejnej stronie Kocham zimę. I jest to strona, która może wyglądać na początku niepozornie, ale jest to moja wariacja na temat jednej z moich ulubionych stron, czyli wodospadu dynamicznego, tym razem w formie bardzo nieregularnej, przeznaczonej na mniejsze zdjęcia, czyli połówki zdjęć 10 na 15. Tak wygląda ten nasz wodospad dynamiczny, nieregularny, zamykany na magnes neodymowy.
Kolejna strona, bitwa na kulki. Znowu mamy tutaj tego uroczego gnoma. Otwieramy sobie w ten sposób i mamy tutaj klapeczki, jedna do góry, druga na dół i miejsce na zdjęcia 9 na 13. Zamykamy sobie to i otwieramy jeszcze całą konstrukcję. Tutaj, skoro tak podnoszę album, to chyba domyślacie się, że będzie tutaj jakiś pop-up i macie rację, jest to pierwszy taki elemencik pop-up, wiatr śniegiem w oczy dmie i jest tutaj kompozycja z elementów do wycięcia i miejsce na zdjęcia. Tu bez problemu też kolejne zdjęcia się mieszczą, także można zagospodarować jeszcze większą ilość zdjęć. Na kolejnej stronie zasypało nas i mamy tutaj tą piękną, lustrzaną obramówkę właśnie zrobioną z mojego ulubionego papieru złotego lustrzanego. Oczywiście w Waszych kitach on też się będzie znajdował. Otwieramy sobie w tą stronę. Pokazuje się nam tutaj piękna grafika, tutaj jest z kolekcji Christmas Spirit i ta część się nam otwiera w ten sposób i mamy miejsce na zdjęcia 9 na 13 i kolejna część też się nam tutaj otwiera i mamy kolejny elemencik pop-up. Tu jest na tyle dużo miejsca, że z dwóch stron jesteście w stanie spokojnie wkomponować sobie kolejne zdjęcia 9 na 13 cm. Z jednej i z drugiej strony one się tutaj zmieszczą. Tutaj połówki 10 na 15 na naszym elemencie pop-up też się zmieszczą. Jeśli chodzi o całą konstrukcję, zamyka się na magnesy neodymowe i w tym małym albumie użyjemy ich aż 30 sztuk. Wierzcie mi, to naprawdę bardzo dużo jak na taki mały album. Zimowe szaleństwo. Otwieramy sobie w dół naszą klapkę i jest to kolejny element pop-up. Otwieramy tą część do góry i pokazuje się nam harmonijka typu pop-up na zdjęcia 9 na 13. Tutaj dodatkowe miejsce też jest na kolejne zdjęcie i zamykamy sobie w ten sposób. Na kolejnej stronie znajduje się taka oto mata, która jest przy okazji na magnesy neodymowe. Pada śnieg, przepiękna grafika z tą dziewczynką. Otwieramy sobie całą książeczkę, no i oczywiście mamy miejsce na zdjęcia 9 na 13. To możemy sobie odłożyć na bok i całą tą konstrukcję otwieramy i znowu mamy tutaj elemencik pop-up, bardzo prosty, aniołki na śniegu, przyozdobiona mata na zdjęcia, a w środku znajduje się jeszcze dodatkowa kieszeń, również z wkomponowaną kolejną matą na zdjęcia 9 na 13. Całość się nam tutaj zamyka przy użyciu tej właśnie książeczki. Zimowe życzenia z naszym pięknym gnomem. Otwieramy sobie w tą stronę, mamy miejsce na zdjęcie 9 na 13. Otwieramy sobie teraz w tą część i mamy kolejne dwa miejsca z napisem ho, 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 ale oczywiście ten napis nie jest podklejony do końca, więc swobodnie tutaj wsuwamy sobie zdjęcia. Zamykamy. Kolejna strona.
która może się wydawać dość prosta. Specjalnie tutaj ta ostatnia część jest bardziej, jeżeli chodzi o grzbiet, rozbudowana. Sroga zima. Otwieramy i mamy miejsce albo na jakieś zapiski, albo na mniejsze zdjęcia. I teraz otwieramy sobie tą część do góry. No i mamy oczywiście tutaj klasyczne maty na zdjęcia i kieszeń. I tutaj mamy również matę na zdjęcia na nartach. Nie jest do końca podklejona, ale to jest nie wszystko. Otwieramy sobie tą część w bok. Mamy miejsce na zdjęcie 9x13. Tu też kolejne zdjęcie się zmieści. I to się jeszcze nam dodatkowo otwiera w dół. Mamy kolejne miejsce tutaj na zdjęcie. Z tej strony, z tej strony. Całość się nam otwiera i mamy wyeksponowaną, przepiękną całą stronę z tym uroczym obrazkiem, gdzie znajduje się dziewczynka wyczekująca może pierwszej gwiazdki, <laughs> może Mikołaja, czy po prostu obserwująca zimowy krajobraz. Także strona dość rozbudowana, mieszcząca dużą ilość zdjęć. Można sobie w dowolny sposób je przyklejać. To się nam w całości zamyka. Tu odkładam od razu matę do kieszonki. Całość się nam zamyka i mamy dość rozbudowaną stronę w takim małym albumie. Następnie otwieramy sobie tutaj sznureczek i jest to oczywiście strona okładkowa, po raz kolejny wykorzystana z podpisem ale mróz. Otwieramy w tą stronę, na dół, do góry i jeszcze w lewo i mamy 4 miejsca na zdjęcie 9x13. Tutaj oczywiście miejsce na kolejne zdjęcie. No i możemy sobie tych zdjęć tutaj przechowywać naprawdę dużą ilość. Album jest na tyle uniwersalny, że możecie zrobić z niego album zimowy, z jakichś zimowych ferii, wyjazdów wspólnych, może być albumem świątecznym, może być to też grudniownik. Także tak naprawdę tutaj tylko od Was zależy, jakie przeznaczenie ma mieć ten album. Ja starałam się zrobić go maksymalnie uniwersalnym albumem zimowym, zawierającym zarówno elementy pop-up, jak i bardziej klasyczne rozwiązania i otoczyć go właśnie tym przepięknym czerwonym kłaczkiem i czerwonymi dodatkami. Mam nadzieję, że Wam się to spodoba. <laughs> Jeżeli chodzi o prezentację albumu, to tyle z mojej strony, a teraz czas na szczegóły dotyczące zapisów, no i fantastycznych gratisów, które zostały dla Was przygotowane właśnie w tym kicie. Jeśli chodzi o cenę tego warsztatu, to jest to cena 160 zł plus koszt wysyłki. 13 zł to jest koszt wysyłki paczkomatem, 16 kurierem. Wysyłam również za granicę w obrębie Unii Europejskiej i cena zależy od państwa, do którego ma być ta wysyłka. Zapisy i wpłaty przyjmuję do 24 listopada. Wysyłka kitów do Was zaplanowana jest na 6 grudnia, czyli w Mikołaja, a wysyłka dostępów 8 grudnia o godzinie 21.
Cena to 160 zł plus koszt wysyłki. 13 zł paczkomat, 16 zł kurier. Zapisy na aniatworzykontakt@gmail.com. Jeżeli ktoś chce zakupić sam dostęp, jest to oczywiście możliwe i jest to cena 60 zł. Jeśli chodzi o skład kitu, to mamy tutaj aż 3 duże kolekcje ZoJu Design Christmas Stories, napisy z kolekcji ZoJu Design i karty z tej samej kolekcji, 40 arkuszy papieru bazowego kraftowego o gramaturze 250 gram, arkusz papieru na hidden hinge kraftowy 170 gram, 2 arkusze papieru lustrzanego złotego, okleina typu flok czerwona, kłaczek 50 cm na 25 cm, magnesy neodymowe 30 sztuk, docięta tektura introligatorska o grubości 3 mm, metr wstążki rypsowej kremowej, metr wstążki rypsowej czerwonej, tekturka kreatywnej pracowni z tym uroczym gnomem, 2 metry sznureczka woskowanego czerwonego i dodatki takie jak sizal czy osłonki do tagów. Oczywiście to nie wszystko, dlatego że w tym warsztacie, tak jak tutaj możecie już zauważyć, przygotowała dla Was Agnieszka z ZoJu Design paczkę fantastycznych gratisów. To ja myślę, że to jest najwyższy czas, aby troszkę o tych gratisach Wam opowiedzieć. Przy zakupie tego kitu otrzymujecie 20% rabatu do sklepu Kreatywna Pracownia na wszystko. Na wszystko, co tylko znajduje się w sklepie Kreatywna Pracownia i nie jest aktualnie na promocji, czyli na papiery, tekturki, dodatki do scrapbookingu, 20% rabatu dla Was. Do tego ZoJu Design przygotowało dodatkowy bon na zakupy i również rabat w wysokości 10% na wszystkie produkty, papiery, stemple i inne rzeczy znajdujące się w sklepie ZoJu Design. Oczywiście ode mnie otrzymujecie też gratisy, przeważnie jest to coś słodkiego i jakiś gadżet, ale nie tylko. Tym razem mam też dla Was taką niespodziankę, trochę świąteczną można powiedzieć. W jednej z paczek znajdzie się bon. I to będzie bon na kit numer 1 2022 ode mnie. Ktoś z Was po prostu dostanie za darmo warsztat kit numer 1 2022. Ja ten bon wkomponuję pewnie gdzieś pomiędzy papiery i nie będę wiedziała, kto go otrzyma, to Wam mogę zagwarantować. Jeden ze szczęśliwców otrzyma właśnie ten darmowy warsztat ode mnie. Oczywiście w Waszych kitach znajduje się również wydrukowana instrukcja z rozpiską wymiarów w calach, w centymetrach, podaję też rowki w tablicy do bigowania i taką wydrukowaną instrukcję otrzymujecie w Waszym kicie. No i ta paczka gratisów od ZoJu Design. Pozwólcie, że na chwilkę to sobie tutaj przesunę i pokażę Wam, jakie fantastyczne rzeczy przygotowała dla Was Agnieszka. To wszystko otrzyma każda osoba zapisująca się na warsztaty. Zobaczcie, mamy tutaj arkusz z elementami do wycięcia z kolekcji Akuku, z kolekcji Beautiful Journey. Mamy arkusz z kolekcji Unicorn Fairy Tales. Mamy tutaj gratisy w postaci dodatków do wycięcia również z kolekcji Akuku. Z drugiej strony mamy piękny arkusz z tłami do wykorzystania. Mamy tutaj arkusz Christmas Spirit, gratisy z tej kolekcji, wianki, skrzaty, choinki, kolejny gratis. Mamy Vintage Craft gratis również z elementami do wycięcia. Z drugiej strony fantastyczne tło do wykorzystania. Kolejny gratis w postaci elementów do wycięcia do kolekcji magicznej Waiting for a Letter. Mamy tutaj do pierwszej kolekcji ZoJu Design karty. Jest to kolekcja Forest Dream i ja też kiedyś mój pierwszy warsztat właśnie z niej wykonywałam, więc tutaj też mamy gratis i kolejne elementy do wycięcia właśnie ze wspomnianej kolekcji Forest Dream, kwiaty i liście. Tutaj mamy z kolekcji Akuku zestaw elementów do wycięcia z dzieciaczkami. Tutaj mamy z kolekcji Lady Spring również zestaw elementów do wycięcia i jeszcze kolejne elementy do wycięcia z kolekcji Christmas Spirit i kolejny arkusz z elementami do wycięcia Pet Party. Także taki zestaw gratisowych elementów do wycięcia otrzymuje każdy z Was w Waszym kicie warsztatowym. Jest to taki dodatkowy gratis przygotowany specjalnie przez Agnieszkę z ZoJu Design. Myślę, że to fajny dodatek do naszego ostatniego w tym roku warsztatu online. Rok minął ekspresowo, naprawdę nie wiem, kiedy to się stało, że aż 12 tych kitów powstało w mojej pracowni. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję Wam za każdy zapis. Jestem ogromnie wdzięczna i bardzo cieszę się z każdej Waszej wiadomości. To tak podsumowując, zapisy i wpłaty do 24 listopada. Zapisy oczywiście na aniatworzykontakt@gmail.com. Wysyłka kitów do Was 6 grudnia, wysyłka dostępów 8 grudnia, godzina 21. Cena to 160 zł plus koszt wysyłki 13 zł paczkomat, 16 kurier. Gratisy to 20% rabatu do Kreatywnej Pracowni, 10% rabatu do ZoJu Design, paczka gratisów od ZoJu Design, w jednej z paczek bon na kit numer 1 2022, no i oczywiście wydrukowana instrukcja warsztatowa. Chyba powiedziałam wszystko. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałam, ale jeśli macie jakiekolwiek pytania, serdecznie zapraszam Was do zadawania ich albo tutaj w komentarzach, albo po prostu do napisania maila. Ja się już z Wami na dzisiaj żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych filmach.